Dzień dobry Państwu. Rozpoczynamy dzisiaj nowy cykl rozmów pod tytułem Wybitni Polacy trzeciej R P. Mam przyjemność gościć dzisiaj pana Leszka Bubla. Witam pana, witam Państwa. Znowu zrobiło się głośno o pana działalności pro publico bono. Proszę nam powiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi. Od trzydziestu pięciu lat jestem w życiu publicznym. Najpierw jako internowany w stanie wojennym, później wielokrotnie zatrzymywany, bity, maltretowany przez Służbę Bezpieczeństwa i Milicję Obywatelską, a w trzeciej R P jako poseł, jako dwukrotny kandydat na urząd prezydenta, jako w końcu wydawca i redaktor naczelny kilkudziesięciu gazet, jako prezes stowarzyszeń, organizacji typu fundacje czy, czy partii politycznych. Sprawy wymiaru sprawiedliwości znam z autopsji. Znam to kurestwo i tą dzicz z własnych doświadczeń, z wielu spraw, w których byłem uczestnikiem w różnych formach. Znam też sprawy, w których byłem obserwatorem, setki takich spraw. Sądzę, że mam predyspozycję do tego, żeby dzisiaj spróbować się z tym problemem zmierzyć ponownie. Tym bardziej, że byłem pierwszym inicjatorem walki z patologiami wymiaru sprawiedliwości już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, gdy mm, powołałem do życia partię polityczną pod tytułem Forum Walki z Bezprawiem, z ramienia której wystartowałem wówczas w wyborach prezydenckich, oraz wydawałem y, dwa bardzo duże ogólnopolskie tytuły prasowe. Jeden dwutygodnik Bezprawie w nakładzie osiemdziesięciu tysięcy, drugi dwumiesięcznik Odsiecz Prawa a Fakty w nakładzie stu osiemdziesięciu tysięcy egzemplarzy. Niestety także wynik wyborów prezydenckich pokazał, że tematyką bezprawia interesuje się bardzo niewielka część społeczeństwa. W zasadzie tylko ci, którzy zostali przez ten wymiar sprawiedliwości pokrzywdzeni. Reszta społeczeństwa obojętnie się do tego odnosi i myślę, że dzisiaj jest podobna sytuacja i w zasadzie mm, szerszy odbiór społeczny jest niemożliwy, a tym, ba-, a, a tym bardziej jakieś zaistnienie w polityce na patencie walki z patologiami wymiaru sprawiedliwości. Jest to działalność w interesie naszego państwa, które jest zagrożone. Interes tego państwa przez patologię jest zagrożony, bo w końcu wymiar sprawiedliwości jest podstawą państwa demokratycznego, przynajmniej powinien być.
Reasumując, mogę powiedzieć, że mając sam problemy z wymiarem sprawiedliwości, nie miałem się do kogo zwrócić o pomoc. Okazało się, że wszystkie organizacje pozarządowe to jest wielka lipa i, i oszustwo, a w najlepszym przypadku brak profesjonalizmu. Dlatego z grupą dziennikarzy powołałem Fundację Paragraf. I będziemy przede wszystkim personalie, personalnie piętnować yy, sędziów, prokuratorów, yy, urzędników państwowych. To, co ogłosiliśmy na billboardach, co jest na wizytówkach, co jest na naszej stronie internetowej, że będziemy im zaglądać do dupy. Jakie są założenia programowe Fundacji Paragraf? Najprostsze z możliwych, czyli bić kurwy i złodziei, bo naród wspaniały, tylko ludzie kurwy. Czy ta stylistyka Fundacji Paragraf, świnie, gołe dupy, to wynik pana doświadczeń z wymiarem sprawiedliwości? Zacznę od tego, że stylistyka wypowiedzi, publikacji, grafik prezentujących gołe dupy, wulgaryzmy jest adresowana do niewielkiej części społeczeństwa, tej, która to rozumie, tej, która została wydymana przez wymiar sprawiedliwości. Tylko takich nie razi nazwanie sędziego kanalią, świnią, skurwysynem i tak dalej. Ja odczytam sobie tutaj notatki, zrobiłem na ten temat, żeby być precyzyjny w tym wszystkim, bo ma to wagę paragrafów, to co mówię. Zdaję sobie z tego sprawę. I tak na przykład wulgaryzmy są adekwatne do zachowań osób, które ferują wyroki w imieniu państwa polskiego, czyli nas wszystkich, a są pozbawieni zasad etycznych i moralnych. Ot takie sprostytuowane kurwy w togach. Poza tym wulgaryzmy wyrażają ekspresję i zasłużoną krytykę. Zamiast walić w mordę, lepiej nazwać nietykalnego Boga w todze zdegenerowaną moralnie kurwą. Jeżeli ktoś z was nie przeklina, niech pierwszy rzuci wiązankę w moją stronę. W jaki sposób Fundacja Paragraf pomaga ludziom skrzywdzonym przez wymiar sprawiedliwości? Po pierwsze, pomóc można tylko tym, którzy mają pieniądze, bo co to do kurwy nędzy, nie ma nic za darmo. Jak idziesz do lekarza, to też płacisz za wizytę. Po drugie, przede wszystkim mogę polecić e, sprawdzone i skuteczne kancelarie adwokackie, z którymi fundacja współpracuje. Z autopsji wiem, że na dziesięć kancelarii dziewięć to są oszuści i nieroby. Więc polecenie profesjonalnej usługi prawnej też jest dużą pomocą.
Po trzecie, do fundacji zgłaszają się seryjnie osoby pokrzywdzone właśnie przez adwokatów, radców prawnych, zastępców procesowych. Zastanawiamy się nad odpaleniem takiego działu, który będzie zaglądał im do dupy i wyrywał odszkodowanie i odbierał kasę, którą niesłusznie zawłaszczyli czy wyłudzili od swoich klientów. Po czwarte, długo zastanawiałem się, jak walczyć z kurwami w togach. I dużo zadałem sobie czasu, żeby zrozumieć ich psychikę, mentalność. I doszedłem do wniosku, że najlepiej, najskuteczniej będzie ujawniać ich personalia, ich, ich imiona, nazwiska, robić po prostu pikiety pod domami z banerami, z nagłośnieniem, z pełną informacją o ich wyczynach. Tak, aby się dowiedzieli o tym sąsiedzi, znajomi, no a przede wszystkim członkowie rodzin, bo ci ludzie, szczególnie sędziowie, w swoich środowiskach, skupiskach uchodzą za autorytety bardzo często. Nikt nie wie, jakiego kurestwa się dopuszczają na salach sądowych. Trzeba o tym opinię publiczną informować. Myślę, że to będzie skuteczniejsze niż pisanie skarg na Berdyczów, niż zawracanie dupy Krajowej Rady Sądownictwa, która nigdy żadnemu sędziemu, największej kurwie, która złamała wielokrotnie prawo, przykładem może być tu słynny sędzia Czajka, obecnie rektor jednej z wyższych uczelni, złodziej i oszust, i nikt nigdy mu nic nie zrobił. Słuchajcie, skurwysyny we fioletowych togach. Ci, którzy mają mniejsze zasługi w niszczeniu ludzkich życiorysów. Dla was mam specjalne pakiety, mniej uciążliwe. Proszę Państwa, proszę się nie śmiać. Fundacja pomaga w zaglądaniu do dupy. Naprawdę. Wiem, że już sędziowie, kilku sędziów doniosło na mnie do prokuratury, ale przejebali to. Prokuratura odmówiła wszczęcia. Chuj im wszystkim w dupę. Dominuje strategia walki, stąd kotwica w logo fundacji jako symbol waleczności z jej patologiami niszczącymi nasze państwo. Jak walczyć z tymi patologiami? Szanowni Państwo, no, ponieważ to jest credo działalności fundacji, pozwolę sobie to odczytać, bo to jest aż dziesięć punktów i chciałbym być precyzyjny. No, o, o tym nie chciałbym mówić tak w sposób frywolny. Tak więc po pierwsze, zniesienie immunitetów sędziom i prokuratorom. Po drugie, w przypadku sędziów wiek minimum czterdzieści lat i dziesięć lat praktyki w innym zawodzie prawniczym.
Zawód sędziego jest zwieńczeniem prawniczej kariery. Powinien być lepiej wynagradzany. Po trzecie, przymusowe badania psychiatryczne co pięć lat dla wszystkich zawodów prawniczych. Nadmieniam, że z chorobami psychicznymi ma problem ponad osiem milionów dorosłych Polaków, czyli co trzeci dorosły obywatel, czyli co trzeci sędzia, prokurator, adwokat, radca prawny czy urzędnik państwowy, którym powierzamy zawsze nasz los, a często i życie. Po czwarte, każdy z przyszłych prawników, obojętnie do którego z zawodów trafi, na etapie studiów lub aplikacji powinien obowiązkowo spędzić miesiąc w kryminale, aby w przyszłości nie szastał ludzkim losem, miał więcej empatii i wyobraźni, bo okazuje się, że corocznie w Polsce ponad trzysta osób trafia do więzień na skutek pomyłek sędziowskich. Po piąte, należy rozważyć przywrócenie kary śmierci dla sędziów, którzy niesłusznie skazali na wieloletnie więzienie niewinnych ludzi, niszcząc im życie. Bo może się okazać któregoś dnia, że któryś z tych trzystu niesłusznie skazanych sam wymierzy sprawiedliwość swojemu oprawcy w todze. Po szóste, w przypadku niesłusznie pozbawionych wolności w ciągu pół roku od uwolnienia powinno być obligatoryjnie wypłacane odszkodowanie w wysokości trzech średnich pensji krajowych za każdy miesiąc pozbawienia wolności. Państwo musi płacić za pomyłki swoich przedstawicieli, jeżeli chce być państwem prawa. <clears throat> Po siódme, przewinienia dyscyplinarne sędziów nie mogą ulegać przedawnieniu po trzech latach, jak to jest obecnie, ponieważ rażące błędy wychodzą najczęściej później. Ten termin powinien być dłuższy, powiedzmy dziesięć lat. Poza tym Krajowa Rada Sądownictwa jest do dupy. Katalog kar dyscyplinarnych dla sędziów powinien być bardziej urozmaicony i dopracowany, czego wzorem są kodeksy czy taryfikator mandatów za konkretne przewinienia. I tak na przykład sędzia sądu apelacyjnego, który złamie prawo, powinien być przeniesiony do sądu rejonowego. Po ósme, należy przywrócić funkcję sędziego wizytatora do sprawdzania akt spraw w sądach, który jako organ kontrolny będzie miał prawo wnieść rewizję nadzwyczajną. Po dziewiąte, prezesi wszystkich sądów powinni pochodzić z powszechnych wyborów, na przykład przy okazji wyborów samorządowych, i sprawować swoją funkcję maksymalnie przez dwie kadencje. Po dziesiąte, należy przywrócić zakaz tworzenia klik rodzinnych, czyli nepotyzmu. Jeszcze w P R L obowiązywały restrykcje i małżonek sędziego nie mógł być adwokatem ani prokuratorem w całej Polsce.
W jednym okręgu nie mogło być żadnych pokrewieństw pomiędzy sędziami, prokuratorami i adwokatami i radcami prawnymi. Obecna sytuacja jest przyczyną wielu patologii. Te postulaty można mnożyć, bo cały system jest chory. A próba, jakakolwiek próba jego zreformowania kończy się wrzaskiem tych środowisk. Mają bowiem pozycję bogów, panów nad naszym losem, życiem i śmiercią. I nic dziwnego, bo przypomnę, że przy braku dekomunizacji, lustracji, całe to moralne szambo, największe zdegenerowane kurwy wlały się do wymiaru sprawiedliwości trzeciej R P. I myślę, że to będzie najlepsza puenta, wytłumaczenie tego, tych patologii, którymi dzisiaj mamy do czynienia. I Panie Boże, uchowaj nas przed takim wymiarem sprawiedliwości i takiego jego wykonawcami. Bardzo dziękuję, Panie Leszku, za zaszczycenie nas swoją obecnością w programie Najwięksi, Najwybitniejsi Ludzie trzeciej R P. A Państwa zapraszam na kolejny odcinek. Dziękuję za uwagę.